Witam, dzień dobry moi drodzy. Rak, ryby i skorpion, kolejny tydzień. Zaczynamy od raka. Co to dla raka na kolejny tydzień? Jakie energie dla naszego raka? Zobaczmy. Decyzje przy jakichś marzeniach, moi drodzy. Trudne decyzje. No, nowe wydarzenia. Od poniedziałku to tak moim zdaniem, poniedziałek, wtorek super takie dni. Tu się pokazują jakieś nowe działania, intensywne działania. Jesteście bardzo zadowoleni. Rak jest bardzo zadowoleni. Potem dochodzi do jakiejś szarpanki, która zakończa się bardzo pozytywnie. Coś przyjdzie do Was z przeszłości, moi drodzy, pod koniec tygodnia, co będzie toksyczne, złe. Nie wiem, czy warte zachodu. Będziecie wiedzieli, jak się zachować w jakiejś sytuacji. Ktoś powraca z przeszłości, ktoś, tu są pokazane sytuacje, słuchajcie, dotyczące bardzo przeszłości. Toksyczność mi się pokazuje tutaj. O. Może być taka sytuacja, że ktoś się użala do Was i mówi, albo mi tak ciężko, albo mi tak źle, a nie umiem czegoś tam zrobić, a może pomóż mi. I moi drodzy, rak tutaj tupnie nogą i powie dosyć. Nie, ja idę swoją ścieżką, ty radź sobie sam czy sama. Jest tutaj jakaś toksyczność, ale wy wyczujecie tą toksyczność, moi drodzy, i powiecie nic z tego. Bardzo fajne macie karty, bo mówiące tutaj, że jeżeli mieliście jakieś działania w tamtym tygodniu, coś się działo, coś robiliście, to na ten tydzień może to się super przełożyć, bo jesteście zadowoleni. Jest pokazane wyjście z jakiejś trudności, działania, które doprowadzają, że poniedziałek i wtorek w ogóle macie bardzo dużo dobrej energii. Nawet bym mogła powiedzieć, że myślicie o jakieś plany przyszłościowe, snujecie coś, rozliczacie, sprawdzacie. Bardzo fajne tu są karty przy Was. No potem mamy jakąś kłótnię o coś, bo ktoś czegoś nie chce. Stres, jakaś sytuacja przyjdzie do Was bliżej środka tygodnia i tu chyba będziecie się z kimś droczyć, kłócić, ale nie jakieś poważne kłótnie, broń Boże. To trochę tak wygląda, jakby rak, kurde, no, wieczorową porą myślał i myślał i myślał i przemyślał i mówi nie, tak nie będzie, słuchajcie. I tu się toczy jakaś dyskusja. Uważam, że ta dyskusja zakończy się, słuchajcie, no, czymś bardzo dobrym dla Was. Przyjdą do Was wiadomości pod koniec tygodnia do raka. Przyjdą wiadomości w kwestii, o, nawet ktoś może chcieć odnowić uczucia. Osoba, która... Paskudne te karty, bo mówią o tym, że ktoś się odzywa do Was i ma do Was pretensje, na przykład o coś. I to jest sposób tej osoby, żeby nawiązać z Wami łączność, może przerzucić na Was jakąś odpowiedzialność, winę albo coś w tym stylu. Ale moi drodzy, Wy tu się pokazujecie super karcie, która mówi o tym, ja nie dam się zrobić na szaro.
Może być taka sytuacja, o kurczę, no. Ktoś będzie tutaj próbował powrócić do kontaktu z Wami, to są sprawy z przeszłości, ktoś się może do Was odzywać, a Wy mówicie nie, ale ja wcale nie muszę. Mogę, ale nie muszę. Ktoś z taką energią nerwów będzie próbowała ta osoba wejść w Waszą, nie wiem, tą znajomość, tą relację z jakimiś pretensjami, a może to Wasza wina i że coś tam się nie powiodło, albo że kontaktu nie było. Nie pozwolicie, moi drodzy, na to. Dlaczego? Bo Wy przeżyliście jakąś porażkę wcześniej, a teraz ta porażka należy się tej osobie. No dobra. Co tu za rada dla raka? Miej moc i siłę. Idź do przodu jak burza. I teraz konkretne rozmowy się pokazują jako rada. Konkretne tematy, konkretne rozmowy. Krótka, konkretna rozmowa na temat pokazuje się jako rada. Nic cię, raku, nie zatrzyma. Masz moc, masz energię. Przyjdź do przodu. Jak będzie ci coś stawało na przeszkodzie, to karty pokazują. Konkretnie zaznaczaj warunki. Krótka, tematyczna dyskusja tu się pokazuje. Fajnie dla raka. Co dla ryb? Co dla ryb? Co dla naszych ryb? Jaka energia naszych ryb? No to zobaczymy rybki. O, tu jest podobnie. Jakieś decyzje przy spełnieniu. Ale Wy nie jesteście jeszcze do końca gotowi na jakieś bardzo poważne, konkretne decyzje w swoim życiu. Rozmarzacie się, trzeba by było podjąć decyzję. Nie martwcie się. Podejmiecie w przyszłości na pewno tą decyzję i zrealizujecie tutaj jakiś swój plan. Natomiast nie da się pstryknąć palcami, z jednej energii wskoczyć w drugą. No tu są nowe początki. Niektórzy mogą chcieć na czymś zarobić. Niektórzy to nawet organizują być może jakieś kursy, szkolenia, słuchajcie, robią takie rzeczy. Te karty mówią mi o tym, mogą przyjść jakieś środki, które spowodują, że będziecie zadowoleni. Tu są, słuchajcie, nawet awanse, nawet jakieś zdane egzaminy, firma może wysłać Was na kurs. To są karty awansów, słuchajcie. Możecie się nawet nie spodziewać, tak, że dostaniecie coś przy pracy. Jesteście w ogóle niezmiernie zadowoleni. Ryba w bardzo dobrej energii. Za plecami ryby to toczy się wojna, jakieś dyskusje. Może być taka sytuacja u ryby, kochani.
że wy macie taką rewelacyjną postawę. Tutaj coś otrzymujecie, to coś dostajecie, nowe początki, nowe działania. Ktoś za waszymi plecami i nie robi wam krzywdy, ale za waszymi plecami toczą się dyskusje, są jakieś postanowienia, a co w tej sytuacji? To trochę może być nawet taka sytuacja, że ryba coś dostaje, ryba coś wygrywa, ryba coś dostaje, a za ryby plecami ludzie dyskutują o tym, tak? Ale nie pokazuje mi się, że to są jakieś dla was złe rozmowy, że ktoś wysyła wam bardzo negatywną energię. Nie, na Boże szczęście nie. Ja bym powiedziała, że jeżeli dostajecie coś fajnego w tym tygodniu, przy pracy, przy jakichś działaniach, słuchajcie, coś wam się udaje, to raczej na przykład gdyby to było przy pracy, to okej, dostajecie na przykład jakieś stanowisko, jakąś propozycję i tak dalej, no ale firma potem debatuje, no ale jak całą resztę pogodzić, tak? Że na przykład Kowalski idzie na lepsze stanowisko, no ale to stanowisko Kowalskiego poprzednie zostaje i tam coś trzeba by było, więc tam są też jakieś debaty pokazane. Wyjdziecie z jakąś propozycją, podejmiecie jakąś decyzję, wyjdziecie z jakąś propozycją. Może być taka sytuacja, że wy dostaniecie propozycję od dorosłego dziecka przy weekendzie. I teraz co? Toksyczność mi się tutaj, bo stawialiście na siebie, moi drodzy. Te karty pokazują, że nikomu nie wchodziliście w cztery litery, raczej postępowaliście po swojemu, dlatego wy jesteście godni tutaj i pochwały. Słuchajcie, może być taka sytuacja, że nie odpowiadaliście na jakieś wiadomości, bo jeżeli chodziłoby o relacje, nie odpowiadaliście na jakieś wiadomości, stwierdziliście, że idziecie swoją drogą i tak dalej. No i teraz może być kontakt z wami, nawet jakiejś osoby z przeszłości. No i ta osoba może tutaj coś od was chcieć, a wy stoicie dumni i myślicie sobie, przyszła kryska do Matyska. Na Matyska, dobra. <laughs> Bardzo dobra energia u was, działania, odwagi tutaj. A za waszymi plecami toczą się jakieś rozmowy, jakaś młoda osoba koniecznie chciałaby coś uzyskać. Tak, nawet może się burzyć, że jak ona coś tam nie dostanie, to ona odejdzie, ona zrezygnuje, jakieś takie tutaj. Natomiast jeżeli toczą się za waszymi plecami jakieś rozmowy odnośnie finansów, pracy i tak dalej, to tutaj karty pokazują, że ktoś będzie grać przy tych ludziach na zwłokę. Podejmiecie jakąś decyzję. O, no nie wiem, pojawia się tutaj jakaś nowa, jest propozycja. To tak jakbyście podjęli decyzję w weekend, że okej, odezwę się, ta osoba mnie gdzieś tam zapraszała, ta osoba do mnie pisała, okej, to ja może się do niej odezwę. No i tu się pokazują jakieś miłe rzeczy, słuchajcie, ale to raczej pokazuje się, że ta osoba zaistniała wcześniej, może nie mieliście czasu, teraz macie dobrą energię, wychodzicie z propozycją jakiegoś spotkania, czegoś takiego. No dobra. Jaka rada dla ryb na ten kolejny tydzień?
O. Żebyście się nie rozdrabniali. Te karty pokazują, że rozmawiaj tylko na konkretne tematy. Jeżeli ktoś ci zawraca gitarę, to tak jakbyście mieli pominąć mniej istotne wiadomości, mniej istotne informacje, które do Was przychodzą. Zajmij się pracą, miej konkretne stanowisko. Tu się pokazuje, że pilnujecie też swego. Jeżeli jak byłyby jakieś za waszymi plecami jakieś wiadomości, ktoś do kogoś pisze albo do was, jakieś zawracanie gitary tu się pokazuje. Nie zwracaj na to uwagi. Wy się pokazujecie w poważnych kartach tutaj, że zajmujecie się swoimi sprawami. Karty mówią, pilnuj tych swoich spraw. Tyle dla ryb. Co tu dla naszego skorpiona? Ajajaj. Kolejny tydzień skorpion. Jaka tu będzie energia? Skorpionek nasz. Trochę nerwowości poprzez brak decyzji. Skorpion się na coś uparł, co nie do końca jest dla niego dobre, bo dźwiga krzyż. Skorpion na przykład stwierdził, nie, ja tego dokonam, ja to zrobię, ja dam radę. A teraz karty pokazują, że skorpionowi ciężko. Jest w męczeństwie. Może to chodzi o jakieś papiery, może to chodzi o jakieś dokumenty, może to chodzi o starszą osobę, której trzeba pomóc. Przykrość jest pokazana przy jakiejś osobie. I zawieszenie. W weekend karty pokazują, że macie zawieszenie akcji jakiejś. Skorpion wziął na siebie zbyt wiele. Tak Wam powiem, pokazujecie się początkowo w męczeństwie. Ta karta pustki zawieszenia jest bardzo dobra, to jest w ogóle najlepsza karta i w tej pustce zawieszeniu powinniście tkwić. I teraz tak, cały tydzień tutaj są jakieś wydarzenia, Wy jesteście w ciężkościach, ale kiedy ten tydzień się skończy i dojdzie do jakiejś pustki, przemyśleń, zawieszenia akcji, to ta karta mówi o tym, że jeżeli tak się potoczyły fakty, że coś utknęło w martwym punkcie, to tak jakby dla mnie tak ma być. Ta karta mi zawsze pustki ciszy mówi o tym, że coś specjalnie zostaje przyblokowane po to, żebyśmy to kontynuowali za miesiąc, za dwa. Bardzo możliwe, że wtedy będzie lepszy czas.
Wy jesteście w nerwowości. Wy możecie być zdenerwowani też z powodu jakiejś sytuacji, jakimiś wiadomościami albo jakiejś sytuacji z dzieckiem. Tutaj karty mówią o tym, że Skorpion miał duży wybór, ale wybrał akurat tą drogę, bo pomyślał sobie, zrobię, zrealizuję, zadziałam, z tego będą pieniądze. No, ale w tym przyszłym tygodniu karty pokazują, że już byliście blisko świętowania, okazuje się, że jeszcze trzeba coś zrobić, jeszcze coś trzeba zadziałać, wyniesiecie krzyż. Trochę tak się pokazuje, że moglibyście nawet próbować walczyć o jakąś relację, chociaż tak naprawdę jesteście jak ten Don Kichot, tak? Walczycie z wiatrakami. Czemu tak? Jeżeli czekacie na jakieś wyroki, na jakieś pisma z urzędów i tak dalej, to nic nie przychodzi, moi drodzy. Może być tak, że Wam się śpieszy z pewnymi sprawami, jakimiś wyrokami, jakimiś decyzjami. Chcielibyście mieć jakieś decyzje, chcielibyście mieć jakąś odpowiedź, to nie przychodzi. Może być nawet taka sytuacja, że będziecie przygnębieni. Mogą być nawet jakieś sytuacje przy mamie, przy osobie starszej, że czekaliście na jakąś odpowiedź, szukaliście czegoś dla tej mamy, jakieś działania podejmowaliście. Skorpionowi jest ciężko w przyszłym tygodniu. Przykrość przy wiadomościach z jakąś osobą, bo ta osoba woli zarabiać pieniądze tak naprawdę, niż pomóc Wam na przykład w jakichś działaniach. Albo wiadomości dotyczą tego, że ktoś zarabia pieniądze, jakaś kobieta, jakiś mężczyzna, jakaś osoba z relacji, na przykład ze znajomości pokazuje się. I jest Wam z tego powodu przykro, że ona tam robi coś, tworzy coś, działa coś, a nie ma czasu na przykład na Was, dla Was. Pokazuje mi się z tego powodu przykrość, tak jakbyście się poczuli, moi drodzy, zignorowani kompletnie. Może z tego powodu będzie ta pustka i cisza, bo Wy się zastanowicie, jeżeli chcę być szczęśliwy, szczęśliwa, to muszę postawić granicę temu, co się dzieje. Tu jest jakaś ważna osoba, przychodzą wiadomości, ale ta osoba jakby mówi o swoich planach, co jest dla niej ważne, co ona chce realizować. Wam może być z tego powodu przykro, dlatego stwierdzacie, że trzeba postawić granicę, bo jeżeli mam być szczęśliwy, mam być szczęśliwa, no to karty pokazują w ogóle tutaj nową miłość, myślenie o nowej miłości, o nowej drodze, o realizowaniu jakiejś pasji, czegoś takiego. No moi drodzy, zawiesicie jakieś działania, ale te karty pokazują, że to jest bardzo dobre, że za miesiąc, za półtora już będziecie inaczej myśleli i nawet bardzo możliwe, że stwierdzicie, że dobrze, że tak się stało. Jaka rada dla naszego skorpionka? Tobie się przyda odpoczynek tak naprawdę. I w tym odpoczynku tak Nie wiesz, co zrobić. Tak jakbyście byli utknięci. To jest karta, która mówi, trzeba podjąć decyzję, nie wiem jaką. Czuję jakąś nerwowość w sobie, nie wiem, o co chodzi. Ta karta mówi, utknąłem, utknęłam, a co mam teraz zrobić? Ja nie wiem, co będzie dla mnie dobre. Te karty pokazują tak, żeby jakby rada jest taka, odizoluj się od tego problemu. Spędź czas ze sobą, odpocznij, bo ten odpoczynek jest Wam potrzebny. W tym odpoczynku, być może w tej pustce, która się tutaj pokazuje, przyjdzie do Was olśnienie. Pomódlcie się, jeżeli lubicie. Poproście kogoś tam z góry, swojego Boga, swoje anioły. Pomódlcie się, czy poproście o radę, o wsparcie albo o przeprowadzenie, poprowadzenie w tej sytuacji u Was. Tyle, moi drodzy. Buziaki dla Was. Pozdrawiam. Do usłyszenia.